Zmieniaj swój świat jednym palcem z aplikacją Go Mobile Banku BNP Paribas. Nie tylko zrobisz przelewy, ale kupisz też bilety. Szybko i wygodnie wymienisz waluty. Wszystko to w aplikacji Ma Bank BNP Paribas.
Pieniądze nie kupują rzeczy. Najlepsze momenty tworzymy sami. PKO Bank Polski. Dzień dobry.
Codziennie dbamy o białe rzeczy. Ale co z ubraniami? Zwykły detergent do prania może powodować, że biel szarzeje. Wypróbuj nowy skoncentrowany żel Vanish, który usuwa plamy jeszcze skuteczniej i pozwala zachować biel Twoich ubrań na dłużej. Dodaj do każdego prania jedną miarkę Vanisha, który jest bezpieczny również dla jasnych tkanin, aby zwalczyć nieprzyjemne zapachy i zapewnić idealną biel, nawet po 50 praniach. Nowy Vanish podwaja długość życia ubrań.
Twoje oczy to naoczni świadkowie zaskakujących prezentów lub czyhających alergenów. Sięgnij po Starazolin Alergia, który działa już po 3 minutach i nie zawiera konserwantów, lecząc objawy alergii takie jak świąd, łzawienie, obrzęk czy zaczerwienienie oka. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Naoczni świadkowie polecają pomarańczowy Starazolin. Teraz w większym opakowaniu.
To nie ręka człowieka, można by pomyśleć, stworzyła oliwę. Rzecz tak doskonałą i tak aromatyczną, że nawet greccy bogowie na szczycie Olimpu.
Takie ceny nawet Roberta Makłowicza sprowadzą na ziemię.
I całe spodnie.
Ale ty z bankiem Credit Agricole możesz płacić mniej. Pobierz apkę, otwórz konto i wygodnie korzystaj z rabatów na zakupy w tysiącach miejsc. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Amazing, dazzling, thing is so reliable, thrilling, refreshing, yo, the thing's unbeatable, crazy, jazzy, almost unbelievable, satisfying cleaning, totally unstoppable. That's right. Cillit Bang is so fantastic. Amazing, dazzling, thing is so reliable, thrilling, refreshing, yo, the thing's unbeatable. Cillit Bang is so fantastic.
Kiedyś znajdę robotę w knajpie, która nie będzie na drugim końcu miasta.
No to zamiast jechać godzinę do pracy, wejdź na OLX i znajdź nową w swojej okolicy. Ja o pracy wiem jedno. Jak ci nie pasuje, to ją zmień. OLX. Zmień pracę na dobre.
Nie każdy balkon jest duży, ale każdy może zachwycać.
To jest tylko kilka metrów.
Mam kilka pomysłów. Idziemy?
To są bakłażany?
Twój balkon też czeka na zmiany. Gotowe pomysły znajdziecie w sklepach Leroy Merlin i w najnowszym katalogu.
Katalog dostępny w sklepach i na leroymerlin.pl. Sprawdź Leroy Merlin.
Odkryj Philips Lumea i aż do 12 miesięcy gładkiej skóry. Rwiesz, golisz, ukrywasz, szarpiesz godzinami, ciągle od nowa. A może poczuj wolność z Lumea. Depilacja światłem rozprawi się z włosami na całym ciele na dłużej. I to bez podrażnień. Inteligentna aplikacja Skin AI nauczy Cię depilować jak ekspert. Zobaczysz efekt już po 3 zabiegach. Gładkość nawet do 12 miesięcy z Philips Lumea. Innovation in you. Philips.
Oh chérie, donne-moi ma chance, garde-moi la prochaine danse, dansons, dansons, dansons le twist, le slap ou bien le madison.
Emily Ratajkowski w kampanii Jennifery. Najmodniejsze modele sandałów i torebek już od 99,99 zł. Sprawdź nową kolekcję w sklepach, aplikacji i na CCC.eu.
Po co ci historia pojazdu?
Panoramiczny dach.
Szary jest najlepszy.
U znajomego znajomego nie kupisz auta, o którym marzysz. Wejdź na otomoto.pl, gdzie znajdziesz wszystko, czego chcesz. Otomoto prowadzi do satysfakcji.
Moja dentystka czyści zęby okrągłą główką. Tak samo jak moja Oral-B iO. Moja dentystka dopasowuje sposób czyszczenia do moich potrzeb. Tak samo jak moja iO. Moja dentystka dokładnie wie, jakiej siły może użyć. Tak samo jak moja iO.
Przedstawiamy szczoteczkę Oral-B iO, która czyści lepiej i usuwa do 100% więcej płytki bakteryjnej. Czyść zęby jak dentysta i wymieniaj końcówkę szczoteczki co 3 miesiące. Kup Oral-B iO 9 w Media Expert i otrzymaj roczny zapas końcówek za pół ceny.
Uszczęśliwiają nas rzeczy duże, ale też całkiem małe, a niektóre przychodzą do nas same. Dzięki rządowej obniżce podatków miliony Polaków otrzymało zwrot. Dowiedz się więcej na podatki.gov.pl. Uszczęśliwiają nas rzeczy duże, ale też całkiem małe, a niektóre przychodzą do nas same.
Niskie podatki są po to, by Polacy mogli realizować swoje plany, te małe i te trochę większe. Bo są takie zwroty, które cieszą. Dzięki rządowej obniżce podatków miliony Polaków otrzymało zwrot. Dowiedz się więcej na podatki.gov.pl/niskie podatki.
Wiosna budzi w sercach różne tęsknoty. Chcemy się dobrze bawić i pragniemy przygód. W familijnych seansach zaskakujących zwrotów akcji nie zabraknie. Jumanji. Nawet mimo niesprzyjających okoliczności. Z optymizmem przyjmujemy niespodzianki od losu. Shrek Forever. Pikniki i zabawy na łonie natury właśnie wiosną są po prostu najlepsze. Dzieciak rządzi. Relacje rodzinne bywają skomplikowane, ale tu już naprawdę nie ma znaczenia, w której porze roku odkryjemy ich prawdziwą siłę. Renifer Niko ratuje brata.
Rozlicz się sercem i przekaż 1,5% podatku Fundacji Polsat.
To piękny i prosty gest.
Jesteśmy dla dzieci.
Z Glovo zamawiasz co tylko chcesz i kiedy to odbierasz, aż chcesz zatańczyć, bo wreszcie nadszedł weekend i hamburgery. Składniki do przepisu w samą porę, a gdy przyjadą lody, zacznij imprezę. Odbierz co tylko chcesz i zatańcz z radości. Zamów Glovo, a my dostarczymy.
Jak tam? Co tam? Robimy niezapowiedziany test internetu 5G. Sprawdzamy, czy nie laguje. I?
Nie laguje.
Wiadomo. Przegrałem. Pomszczę cię. Proszę.
A to 5G to granie dźwignia?
Jeszcze jak? Niektórzy wciąż nie mogą dźwignąć się z przegranej.
Ultraszybki internet 5G od Plusa dźwignie wszystko. Plus. Wybierz swoje wszystko.
Przydałby się jakiś stolik.
Teraz w Bricomarché podkaszarka akumulatorowa tylko 299 zł, a meble ogrodowe Royal za 1999 zł.
W Leroy Merlin ogród na majówkę. Teraz w klubie zwracamy 15% na kupon za zakup produktów do ogrodu. Ogród na majówkę 15% taniej. Zapraszamy. Leroy Merlin.
Pieniądze nie kupują rzeczy. Najlepsze momenty tworzymy sami. Spraw radość sobie lub swoim bliskim dzięki pożyczce przez aplikację IKO. RRSO 9,82%. PKO Bank Polski. Dzień dobry.
Bopon przedstawia Ogród dla leniuchów. Na cztery łapy.
Wiszący. Swojski. Ogród od linijki. Wysmakowany. Mistrzowski. Pachnący. Są różne ogrody, ale wszystkie potrzebują tego samego. Nawozy Bopon do każdego ogrodu.
Przestrzeń w twojej kuchni. Ze sprytnymi produktami IKEA odkryjesz jeszcze więcej miejsca. Gdzie tylko chcesz i na co chcesz. Kupuj w sklepach i na IKEA.pl.
Gdzie jesteś? Miałeś być nad morzem.
No i jestem! Nasze miejsce ulubione obstawiam.
Jak obstawiasz, jak ja
tu jestem, a ciebie nie ma?
Jak nie ma, jak parawan rozbiłem?
Już teraz? Do wakacji jeszcze mnóstwo czasu. Wiesz, jak jest, poczekam, pogadam, bo mogę. Aż do wakacji.
Orange na kartę, czekanie na wakacje upływa na gadaniu. Kup starter lub przenieś numer i rozmawiaj za 0 zł aż do wakacji oraz odbierz 100 GB w mój Orange.
Pierwszy. To teraz kto pierwszy do wody?
Orange dla ludzi.
Orange.
To ta wichura.
Daj, pomogę.
A kolano?
Martw się o siebie.
Ja na moje bóle mam Difortan.
Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza uporczywe bóle mięśni i stawów.
Na tobie to można polegać.
Jak na Difortanie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Difortan dla mnie najsilniejszy.
Czy ktoś z was pamiętał, żeby zdjąć pranie z dworu? Jak on dopierze te plamy z trawy? Stać, policja! Dlaczego macie różowe kominiarki? Bo ciemne kolory piorę tylko w piątki. Cokolwiek dziś robisz, i tak robisz pranie. Dlatego jest Purox z hiperskuteczną ekoformułą. Pierze jak najlepsi, a kosztuje mniej. Purox. Cokolwiek masz dziś w plamach.
Cisza sprawia, że wyraźniej słyszę siebie. Na nowo odnajduję to, co przyspiesza bicie mojego serca. Gdy nabieram nowej perspektywy, pozwalam myślom uciec gdzieś wysoko. Wtedy wiem, że podążam właściwą drogą.
Nowa Skoda Enyaq Coupé. Mój elektryczny SUV.
Przeniosłem firmę do Plusa, mam abonament z 5G i firma nabiera rozpędu. O!
Są zapisy na 2025?
Tak, a co?
Filip zapuszcza wąsa.
Plus napędza firmy. Abonament z internetem 5G i Samsung Galaxy A54 5G w supercenie. Plus.
Moja dentystka czyści zęby okrągłą główką. Tak samo jak moja Oral-B iO. Moja dentystka dopasowuje sposób czyszczenia do moich potrzeb. Tak samo jak moja iO. Moja dentystka dokładnie wie, jakiej siły może użyć. Tak samo jak moja iO.
Przedstawiamy szczoteczkę Oral-B iO, która czyści lepiej i usuwa do 100% więcej płytki bakteryjnej. Czyść zęby jak dentysta i wymieniaj końcówkę szczoteczki co 3 miesiące. Kup Oral-B iO 9 w Media Expert i otrzymaj roczny zapas końcówek za pół ceny.
To nie ręka człowieka, można by pomyśleć, stworzyła oliwę. Rzecz tak doskonałą i tak aromatyczną, że nawet greccy bogowie na szczycie Olimpu.
Takie ceny nawet Roberta Makłowicza sprowadzą na ziemię.
I całe spodnie.
Ale ty z bankiem Credit Agricole możesz płacić mniej. Pobierz apkę, otwórz konto i wygodnie korzystaj z rabatów na zakupy w tysiącach miejsc. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Sponsorem programu jest producent naturalnych kosmetyków do pielęgnacji włosów Bibio Cosmetics.
Na program zaprasza sponsor Provident, firma udzielająca pożyczek.
Sponsorem programu jest właściciel marki Florina.